Witam wszystkich. Słuchajcie, oszczędzę wam na samym początku, już tak powiem, straconego czasu na oglądanie godzinnego filmiku, ponieważ nagrałem tak od początku do końca i to wszystko trwało ponad godzinę. Sobie pomyślałem, nie, to będzie masakra, to będzie po prostu za długie. Wytłumaczę wam w wielkim skrócie. Kupiłem tą wiertarkę na OLX za 20 zł. Uszkodzony przełącznik. No i kupiłem ją ze względu na tylko jeden element, który w tej wiertarce chciałem przełożyć do drugiej wiertarki, czyli takie koło zębate, które napędza właśnie tutaj ten uchwyt, w której w tamtej mi się po prostu starł. Już nie było po prostu tych obrotów, przeskakiwało. No i co się okazało? Okazało się, że jest tutaj uszkodzony ten przełącznik, tak jak to faktycznie mówił ten sprzedający, jakiś Ukrainiec, nie ściemniał. No i przełożyłem ten przełącznik z tej pomarańczowej wkrętarki do tej. Jak widzicie, on nie pasuje tutaj tak idealnie jak tamten. Jest tutaj taka wnęka. Natomiast wiertarka działa. Działa. Jest jeszcze taki jeden motyw, że wywaliłem to, bo to strasznie kiepsko tutaj przełączało te obroty. I teraz muszę sobie po prostu jakoś ręcznie tutaj przełożyć tą wajchę, tak żeby załączyć obroty lewe albo prawe. No i powiem wam tak. Wkrętarka działa. Pokażę wam teraz szybciutko, jak to wygląda. Czyli widzicie? Kręci się teraz w tą stronę. Jak przełożę obroty drugą, to teraz się kręci w prawo. No i co? I generalnie wiertarka działa. Na górze ma udar i wiercenie. Tutaj przycisk push, blokada. O dziwo, zobaczcie na to. Ta blokada tutaj, ups, włączę ją na chwilę z zasilania, bo chciałem wam coś pokazać. Jednak ta blokada tutaj jakoś <laughs> działa, pomimo tego, że nie jest w tej wiertarki. To popatrzcie się. Widzicie? Zaskoczyła. Działa. Teraz ją wypinam. To nawet powiem wam, że <laughs> nie sądziłem, że to w ten sposób wyjdzie. Jedynie tutaj wygląda to troszeczkę do bani, ale mi to osobiście nie przeszkadza. No i ten motyw tutaj przełączania tego lewego i prawego obrotu. Trzeba sobie po prostu jakoś pomóc jakimś takim z śrubokrętem czy czymś i bez problemu wtedy nam to przełączy lewy albo prawe obroty. Cena 20 zł. Kupiłem to, mówię, w szczególności dla tego koła zębatego, no i też w jakimś sensie dla fanu, tak? Futerko tutaj jest, ten uchwyt jest troszeczkę inny niż w tamtej wkrętarce, bo w tamtej był na klucz, także to nawet tutaj będzie na pewien sposób na plus, że nie będziemy musieli klucza używać, tylko po prostu sobie coś tam włożymy. Spróbuję tutaj na szybko to wkręcić coś. No i zobaczcie, po ściśnięciu mocno już możemy <clears throat> sobie jakieś tam wiertło zamontować. Tu jest jakiś zadzior taki ostry, będę musiał to definitywnie usunąć. Tu też, bo się przed chwilą prawie bym zaciął. A to nie są moje ślady, to są od poprzednika. Także okej, już nie ma tego tak bardzo, no, bo zahaczyło mnie. No i słuchajcie, no mówię, wkrętarka, wiertarka działa. Zrobiona w jakiś tam sposób. No i tak z ciekawości wam pokażę, jak wygląda przełącznik taki z tamtej wiertarki. Zobaczcie. Mamy tutaj taki triak BTA 06, 6-amperowy do 600 V. I tu jest na płytce, widzicie, takie są ścieżki. I powiem wam, że jak naciskacie tutaj ten przełącznik, także wciskacie go bardziej, to działa na zasadzie takiego potencjometru. No i on tutaj reguluje jakby tą moc tej wiertarki, tak? Wszystko to tutaj, tak jak widać na tej płytce wygląda. Dodatkowo jeszcze mamy z tamtego przycisku kondensator wyciągnięty. To sobie pójdą gdzieś te części na bok do kartoniku. No i co wam powiem, no wiertarka działa, no. Na pewno będzie można nią coś połupać przy jakichś remontach. Mówię, plusem jest na to, że tutaj mamy... Co on taki krzywy jest ten śrubokręt? Jesus. Widzicie? <laughs> Strasznie krzywy, nie wiem dlaczego.
Także co wam mogę jeszcze pokazać? Jeszcze pokażę wam na szybko urywki z tego filmiku, jak to wyglądało. Dajcie mi chwilę. Dobra, okej. Tutaj widzicie akurat ten filmik, który trwał, jak mówię, godzinę czasu. Także nie chcę was katować takim czymś. To jest wygląd tej wiertarki od środka. Jak widzicie, tutaj jest te koło zębate, o które mi chodziło. No ale jak już włożyłem ten przycisk i ta wiertarka zaczęła działać, także nic już nie kombinowałem. Jedynie jakieś tam różne kombinacje robiłem. O, i tutaj jest ten komutator, który wyczyściłem. Właśnie, tu jest świetna sprawa do pokazania wam, czym przeczyściłem ten komutator, bo on był troszeczkę brudny. I tutaj będzie pokazane po czyszczeniu już to jest? Tak, to już jest chyba po czyszczeniu. Jest. Słuchajcie, użyłem do czyszczenia włókna szklanego, czyli tego pędzelka. Sprawdziło się genialnie. Ja widziałem filmiki, jak goście pokazują właśnie, jak czyszczą takie komutatory, na przykład papierem ściernym, tak? A tu wystarczyło użyć właśnie tego włókna szklanego w pędzelku i zdało to egzamin perfekcyjnie, po prostu tak pięknie zebrało ten cały brud, co jest z tego wszystkiego. Potem oczywiście sprężonym powietrzem na akumulator to oczyściłem, szczoteczką i komutator był idealnie wyczyszczony. Tak naprawdę nie była to wina tego komutatora. O, tu jest ta pomarańczowa jeszcze, widzicie, z której przełożyłem ten cały przycisk. Tutaj sobie podłączyłem ten kabel. No i widzicie, tutaj właśnie nie ma tego koła zębatego, gdzie było uszkodzone. I tak siedziałem, godzinę czasu grzebałem przy tym wszystkim, słuchajcie. Pytanie jest tylko, gdzie mógłbym taki przycisk dostać? On ma oznaczenie właśnie F2A. Tak, dobrze mówię? F2A. Gdzieś mam na telefonie zdjęcie, zrobiłem sobie. Zaraz wam powiem dokładnie, jak on się nazywa. Dokładnie FA2 myślnik 6 łamane przez 1 BEK. Tak się nazywa.
Jeżeli by był gdzieś do dostania w cenie 10 zł, to nawet bym zamówił, żeby pasowało do tej wiertarki idealnie. A ten bym po prostu przełożył do tamtej z powrotem. Tam jest sprawny silnik też można go wykorzystać w razie W. No i tak wyglądała zabawa z tą wiertarką. Generalnie przeczyściłem potem WD-40 tutaj cały ten uchwyt pięknie, żeby nie był taki pordzewiały. Na końcu zrobiłem test wiercenia wiertłem do metalu w drewnie oczywiście. <laughs> Się jeszcze dziwiłem, dlaczego się tak dymi. No ale przewierciło bez problemu potem. Jak widać, dziurka jest. Oczywiście mam wiertła do drewna gdzieś w szafce schowane. Nie chciało mi się go wyciągnąć. Miałem pierwsze z brzegu pod ręką, to te wykorzystałem. No i co? I powiem wam, wiertarka działa jako tako do wykorzystania. To tyle. Jest to wiertarka, jeszcze wam nie powiedziałem jaka. Topexa, 800 W, 0 od 0 do 2500 obrotów na minutę. Jeżeli chodzi o wiercenie, o udar, to jest tutaj od 0 do 2400 obrotów. No i takie są informacje na niej. Tak to wygląda. W środku stan tego wszystkiego, całego mechanizmu tutaj naprawdę jest spoko. Nie jest jakoś mocno skatowana z tego, co widziałem. Także myślę, że ta wiertarka jeszcze coś tam może posłużyć. Mam co do niej jakieś tam plany, ale już nie będę wam zdradzał, o co chodzi. Gdzie ona teoretycznie może być wykorzystana, to już niech pozostanie tą słodką tajemnicą, a ci mądrzejsi z was <laughs> się pewnie domyślą, o co chodzi. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się. Mówię, nie chciałem was zanudzać godzinnym filmem. Takie streszczenie tylko, jak to wyglądało za 20 zł. No i ważne, że działa. Tyle, trzymajcie się.